Pomóc Sikorskiemu, przecież to jest jeden z najlepszych napastników w historii polskiej piłki, więc doskonałe zagranie.
Skoro Tomasz Frankowski, uwaga, Nakoulma, Nakoulma i mamy bramkę wyrównującą, czy...
Piękna bramka, piękna bramka.
Tak jest, idziemy na środek, panowie.
Ja nie wiem, czy nie było ręki, ale no, mówiliśmy o, o tym, że Nakoulma być może za trzecim razem.
Że dostali dwa czy trzy ostrzeżenia, nie skorzystali z tego, nie wyciągnęli wniosków i kara jest sroga.
Tak.
Wygrany mecz zmienia się w mecz tylko zremisowany i nie pomogą teraz tutaj negocjacje z arbitrem bocznym, a my sobie obejrzyjmy jeszcze raz tę sytuację. No, była tam podniesiona ręka Nakoulmy, ale czy ramieniem, czy ręką?
Chciałbym zobaczyć z innej kamery.
No właśnie, jeżeli moglibyśmy jeszcze zobaczyć troszeczkę bardziej zwolnionym tempie i bliżej naszego piłkarza Górnika.
Ale teraz
Ręką.
ręką, tak?
Moim zdaniem wyraźnie ręką przyjmował tę piłkę. A nie, nie.
Nie, kolanem, kolanem, kolanem. Nie było ręki tutaj.
Gdzie ja widziałem tą rękę?
Nie, nie było ręki, natomiast to no nie najlepsze zach... A tu w tym momencie, w tym momencie, teraz jest ręka.
A, a widziałem.
Teraz jest ręka. Właśnie mi się wydawało, że było zagrane.
I to nie jest bark, tylko okolice łokcia.
Ręka, ręka, ręka. No to dokładnie na pewno tutaj była ręka i błąd sędziego.